Projekt z założenia jest eklektyczny, łączy ze sobą elementy stylu industrialnego, minimalistycznego, a także dużo wpływów stylu japandi. Naturalne materiały takie jak kamień, drewno i rattan połączono tu z inspirowanymi wschodem patternami użytymi w takich elementach jak tapety, tkaniny i dodatki. Całość przeplatana jest odcieniami koloru morskiego i szałwiowego jako głównego akcentu kolorystycznego. Za projekt odpowiadała pracownia Kamiko. 70-metrowe mieszkanie we Wrocławiu, zaprojektowane dla pary. Projekt: Iga Kostrzewska, Karolina Maj, Kamiko. Zdjęcia, kadry proste mieszkanie dla pary, pomysł na układ funkcjonalny. Przestrzeń stworzona dla pary miłośników gotowania, designu, podróży i wycieczek rowerowych ma służyć im za wygodny azyl oraz miejsce do tworzenia i pracy. Projekt rozpoczęto od sporych zmian w układzie funkcjonalnym. Otworzono kuchnię na salon i przedpokój, aby zwiększyć jej funkcjonalność i powierzchnię. Zmodyfikowano także metraże i układy łazienki i sypialni, dzięki czemu na przedpokoju powstało ogromne miejsce na szafę. Wszystkie elementy zabudów to indywidualne projekty skrojone na miarę potrzeb właścicieli mieszkania. W długim przedpokoju w kształcie L wytyczono trzy szafy. Naprzeciwko wejścia znajduje się szafa garderobiana z specjalnym systemem wysuwanym uwzględniającym jej dość kłopotliwe położenie we wnęce. W przejściu między kuchnią a łazienką zaprojektowano długą zabudowę łączącą w sobie szafę gospodarczą, pralnię oraz miejsce do przechowywania. Mówią architektki z pracowni Kamiko, Iga Kostrzewska i Karolina Maj. Kuchnia z czarnym kolorem i drewnem. Przestrzeń pomiędzy dwoma płaszczyznami, frontami szafy oraz czarną ścianą kuchni stanowi przejście do dalszej części mieszkania. Obszerna kuchnia jest otwarta na część dzienną oraz przedpokój, a także powiększona o półwysep. Została zaprojektowana ze względu na zamiłowanie mieszkańców do gotowania. Uwagę zwraca czarny stalowy regał oddzielający kuchnię od przedpokoju oraz czarny okatuba, nadający nowoczesnego wyglądu aranżacji. 70-metrowe mieszkanie we Wrocławiu, zaprojektowane dla pary. Projekt: Iga Kostrzewska, Karolina Maj, Kamiko. Zdjęcia, kadry proste łazienka z lastryko, sypialnia z drewnem. W łazience zastosowano zabudowę meblową przy szachcie wykorzystującą każdy zakamarek i połączoną z zabudową geberitu, natomiast w przytulnej sypialni wstawiono dużą, dekoracyjną szafę prywatną. W szafę na przedpokoju wkomponowano także przejście do łazienki dla utrzymania spójności powierzchni i materiałów. 70-metrowe mieszkanie we Wrocławiu, zaprojektowane dla pary. Projekt: Iga Kostrzewska, Karolina Maj, Kamiko. Zdjęcia, kadry proste 70-metrowe mieszkanie we Wrocławiu, zaprojektowane dla pary. Projekt: Iga Kostrzewska, Karolina Maj, Kamiko. Zdjęcia, kadry proste. Strefa salonowa to typowe miejsce odpoczynku z wygodną sofą, stolikiem kawowym i strefą telewizyjną. W salonie największym elementem dekoracyjnym jest półotwarty, podwieszany regał. 70-metrowe mieszkanie we Wrocławiu, zaprojektowane dla pary. Projekt, Iga Kostrzewska, Karolina Maj, Kamiko. Zdjęcia, kadry proste. Projekt, Iga Kostrzewska, Karolina Maj, Kamiko. https://kamiko studio/zdjęcia, kadry proste.